Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak zrobić przypięte do góry menu w naszej aplikacji. Załóżmy, że robimy menu i robimy aplikację dla telefonu, dla jakiegoś wąskiego ekranu, więc ustawmy sobie tutaj Width for UI Builder na przykład na 300, minimalna szerokość też damy 300, wysokość minimalna niech będzie no na razie 1000. Ustawimy sobie 1000, więc mamy sobie taką aplikację. Następnie niżej dodamy sobie cztery grupy. To będzie grupa pierwsza, druga i trzecia. Tutaj ustawimy sobie column. W tej naszych wersjach layout naszej strony też jest column. Wszędzie dodam sobie typ group border i dodamy sobie do tego jeszcze margines, na przykład 20, 20, 20, 20 i dodamy sobie jeszcze do tej naszej strony apply gap spacing between elements. Zostawmy na 0. Zostawimy na 0, więc wyłączę to jednak. I tutaj ustawimy sobie jeszcze jakieś tło tej naszej grupki. Wszędzie ustawimy sobie minimalną szerokość i minimalną wysokość 260 na 260. Jak będziemy mieli więcej tam danych, to nam się po prostu ładnie rozciągnie. I ustawimy tu sobie jeszcze kolor. Ten kolor lepiej byłoby ustawiać w stylu, więc pójdziemy do stylu i zrobimy to tak, jak powinniśmy zrobić. Flat color i ustawimy sobie coś ciemniejszego. OK. Mamy sobie naszą taką grupkę. To jest grupka, powiedzmy A. Duplikuję Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D. Będziemy mieli grupkę B, grupkę C. Wszystko wyświetlamy na naszej stronie. Załóżmy sobie, że to jest taki landing page, gdzie po prostu można sobie kliknąć gdzieś wysoko w menu i przeskoczyć od razu do, nie wiem, testimoniali, albo do zakupu, albo do szczegółów, czy cokolwiek będziemy w tym naszym menu mieli. Będziemy po prostu ABCD, bo coś takiego sobie wyświetlamy. To i tutaj damy sobie takie teksty, niech on będzie na środku, pełna szerokość od 0 do nieskończoności, tak samo tutaj od 0 do nieskończoności, niech nam się ładnie rozciąga, OK, typu H1, wybierzmy sobie A, ustawimy jednak fit width to content i niech będzie na środku jeszcze tutaj naszej grupy, więc niech w ten sposób nam wyciąga, o, jest. To w takim razie usunę sobie te wszystkie nasze grupy, skoro się bawiłem z tymi naszymi tekstami i jeszcze raz je wszystkie zduplikuję. Ctrl D, Ctrl D, OK, tu zmienimy sobie na B, tutaj na C i grupka D jest. Tak samo jeszcze raz nazwy weźmiemy D, C i B. No i mamy zawartość naszej strony. Możemy to ją oczywiście jeszcze jakoś inaczej wypełnić. Mamy sobie naszą stronkę. Jest bardzo, zobaczcie, szeroka, ale jak weźmiemy tu sobie zbadaj, możemy ją zrobić węższą, wybierając sobie tutaj opcję właśnie takiego zawężania do naszego telefonu. Na przykład Jakiś coś, pixel 5, mamy dużo, zobaczcie, węższy tryb i wyłączymy tryb debug. Więc mamy sobie, jak na telefonie troszeczkę nam to wygląda. Wyłączę sobie tą opcję klikania, więc teraz już tam nie przeskakujemy po HTML-u tak bardzo. Więc teraz dodamy sobie na górze menu tak, że jak przejdziemy sobie niżej, to te menu dalej tu u nas będzie. Jak to zrobić? Dodamy sobie floating group. Floating group, której ustawimy sobie typ, może wiersz, będziemy układali od lewej do prawej te wszystkie nasze menu. Dodamy sobie tutaj szerokość 0 minimalna, chociaż też możemy ustawić 300, tak jak ma nasza strona. Wysokość minimalna ustawimy, no, możemy mieć 50, niech w ten sposób to wygląda. OK. I co tu jeszcze potrzebujemy? Vertically float relative to top. Ustawiamy, żeby przypięte było do góry i niech będzie przypięte do lewej strony i wszystko niech będzie na above elements, aby jak sobie zjedziemy tu niżej, to to nasze menu się tu nam wyświetlało. Nazwiemy to sobie menu i potrzebujemy tutaj cztery przyciski, które będą nam sterowały scrollowaniem się do odpowiednich elementów. Więc szukamy przycisk, jest pierwszy przycisk. Pierwszy przycisk będzie po prostu A i zrobimy jego szerokość troszeczkę węższą od 0 do nieskończoności fit width to content oraz wysokość od 0 do nieskończoności też fit width to content. Niech będzie na środku naszego wiersza i tu są bardzo duże, zobaczcie, paddingi, one są w stylu, więc zmniejszymy je sobie na może 16, może 6, bo tam jest 12, więc tutaj mamy edit style, wchodzimy layout, paddingi 6, 6, 6, 6. OK, wracamy sobie do naszego designu, zobaczcie, jest dużo już mniejszy ten przycisk. Teraz go sobie zduplikujemy, Ctrl D, Ctrl D i zrobimy, to jest przycisk B, C, D, OK. Rozrzucimy to wszystko po naszej grupie tutaj w ten sposób. Niech będą przestrzenie jeszcze po prawej i lewej stronie. I jak naciśniemy przycisk A, to robimy scroll to naszego elementu, do naszej grupy A. Teraz skopiuję sobie cały ten flow, paste. Jak klikniemy w przycisk B, tutaj gdzieś nasza nazwa, źle zrobiłem nazwę, o, tutaj zrobimy B, OK. Jak klikniemy sobie w przycisk B, to scrollujemy do grupy B i znowu copy, paste i jeszcze raz. I jak naciśniemy sobie w przycisk C, to idziemy do grupy C, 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 C i ostatnie D. Idziemy do grupy D. Super. Dobrze, co jeszcze powinniśmy zrobić? Zobaczcie, jak mi się wyświetla na początku tutaj nasza strona, to ta grupa pierwsza jest ukryta przez te nasze menu. No i to nie jest zbyt fajna opcja, więc co możemy tu zrobić? Mamy dwie opcje, albo do tej pierwszej grupy na samej górze dodać margines, albo dodać sobie tutaj gdzieś jakąś grupkę, która będzie nam dawała taki margines udawany na górze. Na początku zobaczmy, jak to wygląda teraz i zmniejszymy sobie jeszcze naszą stronę oraz ustawię, żeby ta nasza floating group miała ramkę jakąś. Border style, solid, Może zaokrąglimy sobie rogi, szerokość może dwójka, ok, żeby to nasze menu troszeczkę się bardziej odcinało. Więc mamy sobie nasze menu, zobaczcie, jak sobie przejeżdżamy, to ono co nam zasłania A, a jak klikniemy w B, też nam zasłania B. Jak klikniemy w C, też, no już nie widzimy, czy nam zasłania, czy nie, bo nasza strona jest na tyle duża, że tego problemu nie mamy, więc zmienimy sobie jeszcze tutaj naszą wysokość strony, ustawimy też 300, ok, i zobaczmy teraz. I zmienimy sobie tutaj jeszcze na responsive, tak aby zmniejszyć tę naszą stronę. Tutaj ją wąska, niech będzie też niska. O, w ten sposób może. Jak klikamy B, C, zobaczcie, cały czas nam zakrywa jeszcze, w przypadku D akurat nam się udało, że nie, ale wszędzie w innym przypadku zakrywa nam, zobaczcie, troszeczkę tę naszą grupę, którą chcemy wyświetlić. Co zatem możemy zrobić? Pierwsza rzecz, co mówiłem, to możemy w tej grupie A dodać jakiś margines na górze, od góry. To mamy wiersz, który ma wysokość 50, więc możemy dać sobie, żeby nasza strona na dzień dobry zaczynała się od 60. Mamy tam ustawione 20, ustawimy sobie 60, zobaczcie, jest już poniżej, więc jak zrobimy sobie teraz w ten sposób, odświeżymy, to nasza A zawsze dobrze działa. Ale kiedy klikamy offset, to zobaczcie, jak klikamy to właśnie idź do grupy jakiejś, to zawsze nam, zobaczcie, wjeżdżamy tutaj jeszcze tą grupą w to nasze menu. Więc jeszcze to nam zostało do poprawienia. A jak to poprawić? Tu przy scrollowaniu mamy taką opcję jak offset. Jak ustawimy sobie na przykład, zobaczmy, 20, to jest przy grupie D, sobie zrobiłem. To może zróbmy testy przy grupie B, bo przy grupie D, jak pamiętamy, dobrze nam wychodziło, więc weźmiemy sobie 20 i zobaczymy, co nam się będzie działo wtedy. Klikamy sobie w B i zobaczcie, cały czas wjeżdżamy i to jeszcze więcej. To teraz zróbmy sobie offset na minus 20 i zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało. Więc odświeżamy naszą aplikację, klikamy sobie B, zobaczcie, trochę nam podniosło wyżej. C, B, jeszcze. To minus 20 jest trochę za małe, a więc dodajmy sobie może minus 60 teraz i zobaczymy, jak teraz będzie wyglądała nasza aplikacja. Cały czas robimy zmiany przy B, klikamy B i zobaczcie, ładnie nam się już wyświetla to wszystko. Więc po prostu skopiujemy sobie te nasze ustawienia do wszystkich naszych scrolli. Minus 60, minus 60 i w D również minus 60. No i teraz sprawdźmy, jak wygląda nasze menu, które przerzuca nas w różne miejsca i zawsze, zobaczcie, na górze. Klikam C, też pięknie nam się wyświetla. Klikamy D, też mamy tu ładnie pasek. Klikamy A, też mamy tutaj paseczek. I tym sposobem mam menu, które, zobaczcie, podróżuje nam nad naszymi grupami i też jak przechodzimy w odpowiednie miejsce na naszej stronie, to przerzuca nam je w ten sposób, że cały czas wyświetla się nam ta sekcja cała od góry i nasze menu nie ukrywa jej. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!